Czym był stan wojenny w Polsce? Czyli stan nadzwyczajny wprowadzony trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na terenie całej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Oczywiście został on wprowadzony przez W R O N, czyli Wojskową Radę Ocalenia Narodowego, na czele z generałem Wojciechem Jaruzelskim, który był jej przewodniczącym. To wówczas właśnie ta władza została przejęta przez Wojskową Radę Ocalenia. I właśnie w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku władze P R L wprowadziły stan wojenny. Trzeba pamiętać, że został on wprowadzony niezgodnie z obowiązującym wówczas prawem, z Konstytucją Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Został on zawieszony trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a jego zniesienie nastąpiło dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. A jego zniesienie nastąpiło dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Czyli ten stan wojenny w Polsce trwał od osiemdziesiątego pierwszego do osiemdziesiątego trzeciego roku, chociaż ten, można powiedzieć, stan wojenny taki pełen to rok od grudnia osiemdziesiątego pierwszego do końca grudnia osiemdziesiątego drugiego roku. Jakie skutki były tego stanu? Oczywiście zawieszono działalność wszelkich organizacji, oczywiście głównie chodziło o N S Z Z Solidarność, wprowadzono godzinę policyjną, zaostrzono cenzurę i ograniczono działalność mediów i prasy, tak żeby ten przepływ informacji był w pełni kontrolowany. Granice państwa zostały zamknięte, a ponad dziesięć tysięcy ludzi zostało aresztowanych i internowanych. Należy pamiętać, że w odpowiedzi na ten stan wojenny doszło do strajku, między innymi strajku w kopalni Wujek, który został siłowo stłumiony. W czasie tych, w czasie tego tłumienia strajku zginęło dziewięciu uczestników tego strajku. Ogólnie liczba osób, które straciły życie w wyniku stanu wojen-, stanu wojennego to czterdzieści jeden osób. czterdzieści osób, można powiedzieć, po stronie Solidarności i jedna osoba po stronie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Ponieważ tutaj, jeśli chodzi o te siły zaangażowane po stronie W R O N-u, to około siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy i około trzydziestu tysięcy funkcjonariuszy. Należy jednak pamiętać, że tutaj no, wszyscy funkcjonariusze, no i całe wojsko było niejako elementem, który brał udział w tym stanie wojennym. W sposób aktywny część, w sposób pasywny Oczywiście nie mając innego wyjścia, większość tych osób. I tutaj po stronie strat, jeszcze raz, czterdzieści osób zabitych, dwadzieścia jeden osób rannych, dziesięć tysięcy sto trzydzieści jeden osób internowanych, jeśli chodzi o tą stronę po stronie Solidarności, tak to ujmijmy, jeśli chodzi o opozycję, a po stronie państwowej jedna osoba zabita i czterdzieści jeden osób rannych. Dlaczego doszło do wprowadzenia stanu wojennego? Tutaj są różne spojrzenia na ten aspekt. Niektórzy twierdzą, że ten stan wojenny został wprowadzony jako odpowiedź na możliwość interwencji Z S R R, zbrojnej interwencji, która miałaby za zadanie stłumienie właśnie rozrastającej się Solidarności, tej ciągle rozrastającej się opozycji przeciwko państwu. Natomiast większość uważa, że wprowadzenie stanu wojennego to był rodzaj zamachu wojskowego, którego celem było zastopowanie oczywiście rozbudowującej się Solidarności i możliwości utraty władzy, pełnej władzy na rzecz właśnie tych związków robotniczych, związków opozycyjnych, które chciały doprowadzić do szeregu zmian, które miałyby zmienić no po prostu politykę, czy też można powiedzieć władzę w Polsce, w P R L-u. Więc w wyniku tego, że doszło do zagrożenia, że może dojść do zmian niekorzystnych dla wówczas będących u władzy, wprowadzono stan wojenny, który miał wyeliminować to zagrożenie, po prostu ograniczając działalność tych stowarzyszeń, tej Solidarności i innych tego typu organizacji. Pamiętajmy, że Solidarność to naprawdę bardzo duży udział ludności, to miliony ludzi, różnych organizacji, na które obecnie patrzymy jako na jedną Solidarność. No ale to tak można powiedzieć poza tematem. I tutaj oczywiście zakazano działalności Solidarności, próbowano rozprawić się z tymi najważniejszymi członkami tej Solidarności, po prostu ich internując, aresztując, próbując ich wyrwać z, można powiedzieć, zwykłego życia i w ten sposób uniemożliwić istnienie Solidarności. I żeby to zrealizować, po prostu wprowadzono stan wojenny. Wprowadzono stan, w którym ta kontrola nad społeczeństwem jest o wiele lepsza i te możliwości władzy, w tym przypadku W R O N-u, były o wiele większe. Mogli użyć siły, mogli użyć wojska, ograniczyli przepływ ludności, zamknęli granice, wprowadzili jeszcze większą cenzurę. Jednak ludność no, nie do końca dobrze to przyjęła. Jednak Polacy byli w tego typu rzeczach doświadczeni, więc między innymi Zaczęły się manifestacje, w tym ten strajk w kopalni Wujek. Ci, którzy uniknęli, działacze Solidarności, którzy uniknęli aresztowania, uwięzienia, stworzyli tymczasową komisję koordynacyjną N S Z Z Solidarność. Zaczęło dochodzić do bojkotu tych wydarzeń, działalności władzy. Rozpoczęło się też działanie na przykład Radia Solidarność, zaczęły pojawiać się nielegalne publikacje, czyli na przykład prasa, tak zwany drugi obieg. Więc te skutki, jeśli chodzi o zniszczenie Solidarności, to nie zostało osiągnięte. Musimy pamiętać, że no, zbyt wiele osób nale-, zbyt wiele osób należało do tej Solidarności. Zbyt duży udział, można powiedzieć, był, jeśli chodzi o społeczeństwo tej Solidarności, żeby dało się to zniszczyć. Dodatkowo ta sytuacja w Polsce nie była zbyt optymalna. Musimy pamiętać, że, no, ja nie pamiętam, no ale jeszcze mnie nie było, ale należy pamiętać, że to był okres, kiedy zaczęły się problemy. Problemy, jeśli chodzi o gospodarkę. Lata osiemdziesiąte, no już lata po, można powiedzieć, stanie wojennym, to jednak osłob-, osłabienie gospodarki, to jednak etap, kiedy no, to życie w Polsce nie było aż tak dobre. Tutaj nie było zbyt dużego postępu, więc ludzie byli po prostu niezadowoleni. No a kiedy mamy kilka milionów niezadowolonych osób, w tym duża część tych niezadowolonych osób ma za zadanie niejako pilnować tych pozostałych niezadowolonych osób, no to nie może się udać. Więc czym był stan wojenny? Zależy jak to na, tutaj zależy jak na to spojrzymy. Dla większości osób był to oczywiście zamach wojskowy, który miał za zadanie umożliwić utrzymanie władzy w odpowiednich rękach i przejęcie władzy przez odpowiednich ludzi, między innymi poprzez zniszczenie, wyeliminowanie Solidarności, co oczywiście się nie udało. Według niektórych było to działanie, które miało zapobiec interwencji Z S R R, interwencji innych państw Układu Warszawskiego, co mogłoby doprowadzić do interwencji militarnej, co, co przełożyłoby się na interwencję militarną i siłowe rozwiązanie problemu Solidarności. Czegoś, co było oczywiście zauważone i szczególnie dokładnie obserwowane właśnie w Moskwie. Ponieważ musimy pamiętać, że Polska jednak należała do tego Grona państw należących, będących pod wpływem Z S R R, należących do Układu Warszawskiego i wszelkiego rodzaju niezależność, zmiany, no jak doskonale wiemy, nie były tam mile widziane. A bardzo prawdopodobne jest, że tutaj załatwiono dwie sprawy. Chciano załatwić dwie sprawy. Przejąć władzę, utrzymać władzę oraz uniemożliwić interwencję z zewnątrz, która również oznaczałaby dla tych, którzy stali za stanem wojennym, utratę przez nich władzy. O tym nie wolno zapominać. Tutaj nie tylko obawiano się Solidarności, że ona zacznie przejmować władzę, że dąży do zmian, że dąży do tego, żeby no, Polska się zmieniła. Tutaj obawiano się również tego, że ten wielki brat, wielki towarzysz, również z tym aktualnym przywództwem, które w ich opinii mogło oczywiście się nie sprawdzać, dopuszczając do powstania Solidarności i do jej rozwoju, no, mogliby... I tutaj ten wielki brat, wielki przyjaciel mógłby również rozwiązać problem tych władz, aktualnych, ówczesnych władz, które doprowadziły, umożliwiły do powstania Solidarności i do jej rozwoju, mogli ich uznać też za element, który jest no, niepotrzebny. Więc jak to ma, jak to w historii, rzecz wieloaspektowa, niestety, która doprowadziła do śmierci kilkudziesięciu osób. Ale według niektórych również przyspieszyła te procesy rozwoju, oporu, opozycji, Solidarności, która zobaczyła, że jest silna, która zobaczyła, że jednak to państwo nie jest tak potężne, jak się do niedawna wydawało. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.